Serwus! Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dawno nie było, bo od ponad tygodnia, około, no chyba równy tydzień nie było odcinka z Wild Rifta. Natomiast wracamy, ponieważ Duck and Duff napisał w poprzednim odcinku, żeby zagrać Tryndamere i on wtedy mi obiecuje, że pod odcinkiem będzie sto łap, więc zobaczymy, czy obietnicy dotrzyma, czy pod tym odcinkiem z Tryndamere będzie sto łap w górę. Tego się trzymajmy, dobijmy, bo pod Wild Riftem często nie udaje nam się dobić sto łap w górę. Mobile Legends robi po sto pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt łap w górę, to jest mega rozpierdol. Zresztą ten screen mówi sam za siebie. Zobaczcie, zobaczcie na ten screen, zobaczcie na wyświetlenia, na oceny pozytywne, na komentarze. No robicie mega rozpierdol, widzę wasze zaangażowanie. Jestem wam ogromnie wdzięczny za to, co robicie. I widzę, że takim tempem, dzięki wam, cel dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy wyświetleń pod odcinkami jest jak najbardziej możliwy do zdobycia w tym roku. Jest on bez problemu do spełnienia. Właśnie dzięki wam. Zobaczcie na na przykład nowa potężna postać w Mobile Legends. tysiąc sto jedenaście wyświetleń. W ogóle fajny, <laughs> fajny wynik. tysiąc pod Alu, Aulusem, tysiąc pod Lingiem, tysiąc pod Ruby. No tutaj e, Mobile Legends robi ewidentnie lepsze wyświetlenia niż Wild Rift. No i dzisiaj pogramy Tryndamere. Zobaczcie tutaj na w tle, widzicie statystyki szesnaście siedem. E, Zagraliśmy sobie ze Sztosinatorem. No i, i, i mam nadzieję, że będzie fajnie, przyjemnie i ciekawie. Szybko podsumujmy jeszcze statystyki ostatniego filmu. E, W ciągu jednego dnia i dwunastu godzin zdobył on drugie miejsce we, według liczby wyświetleń. Zrobił osiemset sześćdziesiąt sześć, więc jest to fajny wynik. A teraz, drogi widzu, poproszę Cię jeszcze o subskrypcję kanału w tych ostatnich sekundach wstępu, o łapę w górę, no i żebyś zostawił komentarz, feedback, co mogę poprawić, żeby jeszcze lepsze odcinki tworzyć. A teraz zapraszam Cię już do rozgrywki, więc uwinęliśmy się nawet w mniej niż dwie minuty. Sztos! No jesteśmy na ekranie wczytywania postaci w naszej drużynie wspaniały Tryndamere, Shyvana, Miss Fortune, Ezreal oraz Nami. U przeciwników Irelia, Lux, Vayne, Graves oraz Braum. Więc ciekawie to wygląda. Mamy A P K na bocie oraz Miss Fortune chyba na midzie, o ile się nie mylę. Gramy wspaniałą gierkę, wspaniałym Tryndamere. Gramy z Ignite'em i Ghostem. Dlaczego tak? Ghost jest basicowym tak naprawdę summoner spellem na, dla Tryndamere. No natomiast Ignite z tego powodu, że po prostu jakoś tak w poprzedniej grze czułem tego Ignite'a, więc mam nadzieję, że teraz również się sprawdzi. Zastanawiałem się jeszcze nad Exhaustem, on również by się nieźle sprawdził, ponieważ wtedy spowalniamy przeciwnika i możemy po prostu zadać więcej obrażeń z autoataków. Ja sobie wejdę w krzaczki i pokażę wam na szybkości jeszcze build, którym gramy. Gramy z ostrzem Zniszczonego Króla, jest tutaj wardzik, więc się wycofałem, żeby wam build pokazać pod wieżę. Gramy z ostrzem Zniszczonego Króla, naładowanym ostrzem Solari, zaklęcie Żywe Srebro, Kosa Statika, Infinity Edge oraz Krwiopijca, Blood Trusher. Mam nadzieję, że to się sprawdzi również w tej gierce. Grałem przeciwko Irelii, więc na początku będziemy mieli na pewno ciężko. Irelia jest dosyć mocnym przeciwnikiem.
W early to na pewno, w lejcie tym bardziej ona tutaj może robić robotę, natomiast no my, no nie oszukujmy się, też nie jesteśmy niczego sobie. Tak naprawdę Tryndę z drugim przedmiotem staje się równie potężny, więc e, tym bardziej na ulcie, więc tutaj może naprawdę to, słuchajcie, ciekawie wyglądać. Zobaczcie, jak dużo H P straciła, a my mamy całkiem go jeszcze sporo, więc tutaj e, pokusiłbym się być może nawet o zabicie jej, tylko w odpowiednim momencie, słuchajcie. Teraz mamy ogromną przewagę nad nią, więc postarajmy się nie stracić po prostu tej przewagi, nie? Jakby co, bo, bo głupio by było tak naprawdę stracić tą przewagę, którą posiadamy. Nie. Uda nam się? Nie. Wolałbym się nie wbijać, słuchajcie. Wbija poziom, wolałbym się nie wbijać pod wieżę. Straciła e, flesza, to jest istotne. Ajajaj, zabrakło. Chociaż minionki, coś tutaj. Nie, no zabrakło odrobinki w ogóle, e, dosłownie jednego autoataku. No i tak jak powiedziałem, głupio się nie wbijać, to się cholera głupio wbiliśmy, słuchajcie, no ale to nie szkodzi, to nie szkodzi tak naprawdę. Pierwszy kill jest nic nie warty dla nas, bo w lejcie się odbijemy, byleby tutaj tej Irelki nie nafidować. Jasne, fajnie byłoby po prostu nie umrzeć i nie oddawać darmowego golda dla, Ire-, dla Ireli, natomiast podjęte ryzyko było jak najbardziej korzystne dla nas. Możemy dzięki temu skutecznie dosyć oszacować nasze szanse w przyszłości i myślę, że po raz kolejny takich po prostu błędów nie popełnimy, tym bardziej, że będziemy mieli teraz zaraz ultimate'a, więc meczyk, meczyk po prostu gra powinna pójść jak bułka z masłem, chociaż Irelia ma swojego ultimate'a, na, na to trzeba uważać. Bardzo ładnie, dwa kile dla naszej drużyny gdzieś tam siadły, więc no wygląda to całkiem spoko. Pytanie, gdzie ona jest? Ona jest tutaj, okej, na piątym poziomie już. Hop. O, zobaczcie, my jeszcze nie mamy piątego, to jest kurde źle. Dobra, mamy. Robimy ją. Zobaczcie, pięknie, nasz ultimate tutaj nas uratował. I mamy killa. No, Trynde jest potężną, bardzo potężną postacią, z którą po prostu no nie warto, nie warto zadzierać. A Irelia nie ma za bardzo drogi ucieczki. Niepotrzebnie braliśmy moim zdaniem tego tutaj roślinkę leczącą, ale nie szkodzi. tysiąc siedemset golda jeszcze nam brakuje do pięćset golda. tysiąc siedemset kosztuje ostrze zniszczonego króla. Brakuje nam jeszcze pięćset golda, aby kupić. No słuchajcie, ja bym chciał naładowane ostrze Solari jeszcze kupić, bo to e, po tych pierwszych dwóch przedmiotach Trynde tak jakby zmienia się z takiego zabijakę w takiego trochę potwora. <laughs> No tym bardziej z dalszym etapem rozgrywki staje się jeszcze większym potworem, więc no tutaj, słuchajcie, no wygląda to ciekawie. Naszym priorytetem jest tutaj oczywiście na Tryndę naładowanie e, szału, czerwonej energii, jak zwał, tak zwał, więc sobie tutaj pozabijajmy miniony, aby tą energię uzyskać. trzydzieści sekund do ulta, na to zwracajmy uwagę, bo no to może się źle, źle skończyć, jeżeli wbijemy się bez ulta. Możemy spróbować, mamy...
Mamy tak naprawdę do ucieczki jeszcze Ghosta, więc możemy tutaj spróbować coś zrobić. Hop, hop. Czym nas zultowała? Tak, i uciekła. Spaliła flesza, no idealnie dla nas, słuchajcie. My się na spokojnie wycofamy. Wycofamy po Botrka, kupimy sobie ostrze zniszczonego króla, wrócimy na linię, myślę, że bez większych problemów, no i wtedy będziemy w stanie, myślę, że e, zabić Irelię, tym bardziej, że mamy ultimate, a więc będziemy, będziemy mogli nawet wlecieć pod linię. Coś się dzieje na bocie, sprawdźmy, co tam się dzieje. Czy ja zobaczę, co tam się dzieje? Halo, czy... No tutaj już chyba trochę za późno, nie? Trochę palec mi przysłonił, no nieważne. Spróbujmy się wbić w Irelię. Minus jest taki, słuchajcie, że niestety nie mamy... Nie mamy naładowanego szału, ale udało się ją i tak zabić. Więc fajnie, fajnie, że udało się ją zabić. Fajnie, że mieliśmy tego heala, no i teraz możemy się na spokojnie wycofać. Uważajmy na ulta ultimate'a, ulta ultimate'a od Lux. Chciałem powiedzieć na ulta od Lux, wyszło ulta ultimate'a, więc tak, ewidentnie musimy uważać na tutaj ulta ultimate'a, bo to może być straszny ultimate. Na szczęście udało, udało nam się wycofać. Lecimy pomóc naszej drużynie na midzie, bo tutaj się dzieje walka, chociaż Ezreal sobie nieźle całkiem radzi, tutaj nasza drużyna całkiem nieźle sobie radzi, natomiast i tak nasza pomoc myślę, że tutaj się przyda. E, zobaczcie, jest tutaj Vayne, która będzie naszym priorytetem, aby ją tutaj sfokusować. Ile ona ma H P? Udało się ją zabić, na szczęście udało nam się również uciec. Tutaj na farcie trochę, bo nie mamy jeszcze ultimate'a naszego, więc sobie tutaj się wycofajmy. E, nie uciekajmy zbyt daleko, pobejtujmy ich tutaj troszkę, być może uda nam się jeszcze ich pozabijać, jeżeli dobrze pójdzie. E, natomiast... O, zobaczcie, tutaj ich pobejtujmy trochę. No i teraz się wycofajmy, bo ult od Gravesa może nas zabić. Dobrze byłoby, słuchajcie, zyskać... Ojejku, tam się może źle skończyć dla naszej drużyny. Gdybyśmy mieli ultimate'a, moglibyśmy tam pomóc. Teraz dużo nie zrobimy. Kupmy sobie rękawice na podkryta, no i udajmy się na smoka, słuchajcie, bo teraz może być walka pod smokiem. Bardzo dobrze, że za dwadzieścia sekund będziemy mieli ultimate'a. Zobaczcie, tutaj Vayne gdzieś sobie tam... E, o, mają wardy. Ezreal, dlaczego ty tam skoczyłeś? To było bardzo niebezpieczne, na szczęście dobrze się skończyło, całkiem okej. No i tutaj e, walki jakieś się będą wywiązywać chyba, co? Mhm, tutaj Ezreal jest na mega low. I spadajmy stąd, słuchajcie. Nie ma sensu głupio umierać. Hop, heal. No i spadamy. cztery jeden jeden. I pięknie, słuchajcie. Myślę, że nasza drużyna może wziąć smoka. My sobie kupimy żądełko, udamy się na topa spuszować. Myślę, że teraz Shyvana może tam bez problemu wziąć tego smoka, chociaż jest tutaj Vayne. No ale tam jest też e, czwórka naszych sojuszników, więc Vayne, Vayne tutaj nie powinna zbyt dużo zrobić. Mam nadzieję, że tam Ezreal zaraz podejdzie. Ezreal jest na mega low. No ale my tutaj myślę, że będziemy mogli sobie wziąć na spokojnie Tego topa, bo raczej Irelia pójdzie na bota. Teraz tam na bocie się dużo walka wywiąże, a my natomiast zdobędziemy tutaj e, wieżę na topie, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chociaż nie wiem, czy my to dobrze zrobiliśmy, bo tam nasza drużyna poumierała, a to może oznaczać stratę smoka, no i nie wiem, czy to jest naprawdę dobry pomysł, smok za topa. Nie sądzę. Nie sądzę. Powinniśmy udać się tam pod smoka i dopiero po smoku puszować topa. No mój błąd. Tutaj mój błąd, raczej nie zdążymy już na bota dojść, więc jedynym, co nam pozostało, to wziąć, zabrać po prostu topa. Zaraz potem udać się na Heralda i zabić Heralda. Tutaj no ten smok jest ewidentnie robiony przez, przez Gravesa i tutaj nie jesteśmy w stanie go zatrzymać, więc możemy ewentualnie, tak jak powiedziałem, odbić tutaj się e, zabijając, zabijając Herolda. Nie wiem, czy my w ogóle go zdążymy zrobić. Mam nadzieję, że tak. Szkoda, szkoda, że tam tak ta sytuacja na bocie wyglądała. Zróbmy przede wszystkim sobie drogę ucieczki. No a teraz tego Herolda, słuchajcie, dopóki tutaj jeszcze nie ma przeciwników i wszyscy przeciwnicy są na bocie, to zróbmy tego Herolda, aby po prostu nie odstawiać za bardzo w obiektywach. Za chwilę się cofniemy na bazę albo zabijemy Gravesa w ogóle, który tutaj gdzieś zaraz będzie prawdopodobnie szedł. Czy będzie szedł, czy nie? On może robić Reda. Udajmy się w stronę Reda, zobaczmy, czy on tutaj będzie. Nie, jest na midzie, okej. Okay. Ile H P ma Vayne? Full. No Graves tutaj raczej nie przeżyje tego. Dokładnie, Graves tego nie przeżył, a my możemy spuszować mida. Vayne jest delikatnym problemem, bo ona dosyć mocno bije. No zobaczcie, dwie wieże na midzie, to jest mega dobrze. Być może nawet weźmiemy trzecią. Uważajmy, uważajmy. Nie ma sensu się tutaj, słuchajcie, długo z nimi bić, bo to się może dla nas źle skończyć. No, spadamy stąd. Nie ma sensu się tam bić. Czterech na dwóch to mija się z celem trochę, słuchajcie.
To będzie rzeź. Wedle twej woli.
Natomiast no, tego mida nie odpuszczajmy zbytnio. Mamy ultimate'a, więc nie musimy się aż tak obawiać tutaj przeciwników. Szkoda, że nie mamy jeszcze e, ostrza Solari zbudowanego. Natomiast e, warto będzie się po nie cofnąć. Przeciwnicy udali się na bota wszyscy, więc tutaj niestety, ale M F K ma przegwizdane. Tutaj oni coś bardzo chcą chyba tego bota, <laughs> bota nam spuszować. Nie dajemy im po prostu. Udajemy się również na bota. cztery jeden dwa, jesteśmy w stanie już dużo zrobić. Niestety nie mamy szału, więc na to musimy uważać. Ale chciałbym, słuchajcie, tutaj, e, tutaj coś porobić. Widzimy, że tutaj jest. O, są przeciwnicy. To my powinniśmy tutaj tak naprawdę... Oj, bardzo ładnie tutaj Vayne uratowała. Tak naprawdę.
No, udało nam się zabić Vayne w ostatnim momencie. Troszeczkę lepiej ta akcja mogła wyglądać, natomiast najważniejsze jest to, że Vayne nie żyje. No ona będzie tutaj naszym priorytetem, bo gra najlepiej moim zdaniem. Jest największym zagrożeniem w tej całej rozgrywce. Dwa trupy dla Ezreala na bocie. Bardzo, bardzo dobrze. No i słuchajcie, za minutę wstaje smok, więc tego smoka dobrze byłoby po prostu zabrać. Bo przeciwnicy mają aktualnie jednego smoka oceanicznego, my, my będziemy mieli smoka wiatru lub na odwrót. Nie pamiętam, nie wiem jak to wygląda. Teraz budujemy kosę statika. No, powiem wam szczerze, że Tryndę staje się już mega potężną postacią, która jest w stanie dużo, dużo zrobić. Kryty. Praktycznie każde uderzenie z naładowanym szałem jest krytykiem, nie? To jest coś niesamowitego. A kryty zadają ogromne obrażenia. Jest tutaj... Oj, nie mamy ultimate'a, jest tam Vayne również, więc uważajmy na to. Jeszcze Braum, no to będzie głupie, jeżeli tutaj umrzemy teraz. Zregenerujmy sobie szał. Jest Vayne. Okej, spadajmy stamtąd, nie chcemy głupio poumierać. No Vayne jest mega problemem. Jest po prostu mega dobra. Graves na bocie. Czy chcemy go spróbować zabić? Nie, chcemy na pewno wziąć smoka, słuchajcie. Chcemy na pewno wziąć smoka. E, I Vayne nie żyje. No tutaj ewidentnie możemy tego smoka, słuchajcie, po prostu zabrać. Zregenerujemy sobie życie również. E, to będzie niebezpieczne, bo tutaj idzie Graves, więc on może spróbować tutaj z ultimate'a lub ze smite'a ukraść tego smoka. Natomiast nie powinien, powinniśmy mieć wystarczająco dokładnie dużo obrażeń. Duża farma na bocie, udajemy się po nią, chociaż również walka na midzie, ale my nie mamy ulta, więc nie chcemy zbytnio walczyć. Teraz chcemy zbudować kosę statika, no idźmy jednak tutaj ratować Ezreala, który gdzieś tutaj sobie jest. No niestety, niestety wpakowaliśmy się bez ulta, ale było to tego warte, bo Ezreal dzięki temu żyje. No przeciwnicy są na giga po prostu low. Gdybyśmy mieli ulta, oni by tam nie przeżyli tego. Dwa trupy dla drużyny przeciwnej i seryjny zabójca, seryjnym zabójcą zostaje M F K. Bardzo dobrze udało się jej tam dobić. Nam brakuje trzysta golda do kosy statika. No i powiem wam, że po zbudowaniu kosy statika i ostrza nieskończoności jesteśmy nie do zatrzymania, a po zbudowaniu Bloodthirstera jeszcze, no to po prostu <laughs> Tryndę może cały czas w kółko, w kółko, w kółko wałować i nie musi wracać na bazę. Na full buildzie jest po prostu potworem. Ja bym nawet się pokusił, słuchajcie, teraz być może o zrobienie Lorda, e, Lorda, <laughs> Przy, przyzwyczajenia z mobilaka, Barona, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby solo robić Barona. Możemy spróbować, nie próbowałem jeszcze Tryndę robić solo Barona, ale jeżeli szybko byśmy go tutaj, słuchajcie, pacnęli, czy będziemy w stanie?
Sami na pewno nie, ale już idzie do nas drużyna, która nam zbytnio no, no, nie pomaga tutaj, niestety. Tak, teraz nam pomaga. Czy zdążymy tutaj zabić Barona? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Tak, mamy Barona, świetnie. Spadamy stąd, kupić kosę statika. No i zobaczcie, no jaki, jak pięknie zgrupowani jesteśmy. No aż ten meczek się przyjemnie ogląda, moi drodzy. Przyjemnie się go gra przede wszystkim, a myślę, że przyjemnie również się go ogląda. No bo takie akcje to tylko u Soulsona. Takie akcje to ty-, tylko u Soulsona. Udajmy się na bota, bo oni naprawdę usilnie próbują go tam zniszczyć. Cały czas gdzieś Graves, cały czas gdzieś ktoś. Idzie tam M F K, czy my chcemy jej pomóc? Tak, chcemy jej pomóc. Graves nie będzie w stanie nam uciec raczej. No, Graves nie żyje, na pewno. Hop, hop, dokładnie, bez większych, bez większego wysiłku. No i odwdzięczmy się im tym samym, słuchajcie. Oni nam tutaj bota, to my im również bota tutaj spuszujmy. Mamy miniony, mamy ulta, więc no przeciwnicy nie będą w stanie nas pozabijać. Tym bardziej, że nasza drużyna puszuje jeszcze mida. To jest idealny moment, aby tutaj po prostu spuszować tego bota, tak naprawdę. Mamy jeszcze lorda, więc no bez większego wysiłku bot padnie. Jeżeli ktoś przyjdzie nas tutaj powstrzymać, to po prostu umrze, bo w niego się wbijemy, zabijemy i, i nic nas nie powstrzyma. Myślę, że uda nam się nawet, słuchajcie, wziąć więcej niż jedną wieżę. Tutaj gdzieś była Vayne, która raczej będzie bronić tego bota. A ja musiał tego bota, słuchajcie, zabrać jednak. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, no moi drodzy. <laughs> I jeszcze przeżyliśmy, to jest coś niesamowitego, nie? Jak ja lubię tę postać, no jest to jedna z... No nie powiem, że jest to jedna z moich ulubionych postaci, bo może nie jest, ale mega przyjemnie się nią gra. Słuchajcie, taka akcja na koniec. No jeżeli... Ja czuję, że Dagdaf możesz się wywią-, wywiązać z tej obietnicy, bo meczek był naprawdę na sto łap. Nawet bym powiedział, że na sto dwadzieścia łap ten meczek zasługuje, ale to wy ocenicie, jeżeli sądzicie, że ten meczek był fajny, że miło spędziliście czas oglądając go, to jak najbardziej zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie być może subskrypcję. No i mam nadzieję, taką szczerą nadzieję, że wam się odcinek spodobał, bo mi się go przyjemnie nagrywało. <laughs> I tyle, tyle, tyle w tym temacie. Dzisiaj e, życzę wam miłego popołudnia, bo jest to środa, więc oglądacie go po południu tak naprawdę, bo wleciał o godzinie piętnastej. Dlatego po południu lub wieczorem życzę wam miłego popołudnia lub miłego wieczoru, chyba że ogląda, chyba że ogląda, chyba że, chyba że oglądacie go w inny dzień, to życzę wam również miłego poranka, jeżeli oglądacie go rano.
Serdecznie, jeszcze raz, zróbmy takie epickie zakończenie. Serdecznie zapraszam do kolejnego odcinku już w piątek o godzinie piętnastej. A teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.